Siemaneczko, dziś odcinek już drugi z serii Minecraft Survival. Dziś zajmiemy się w sumie dwoma rzeczami, ale też jak możecie zauważyć, jesteśmy w nowym miejscu. Zobaczcie na to. Mamy siodło, bo robiłem ten chyba rajd. I dziś poszukamy sobie konia, bo zawsze się przyda. To będzie, poszukamy konia i na pewno sobie tutaj postawię te jakby sztandary, bo zawsze się mylę, który jest mój jakby kościół, bo są aż raz, dwa, trzy, to są chyba kościoły, nie wiem. W pierwszej części tego filmiku poszukamy konia. W drugiej pójdziemy kopać. Więc może być ciekawie. Myślę, że pójdziemy w tą... A chwilkę, chwilkę, bo bym zapomniał jedzenia. O. Jak widzicie, no mamy nowe miejsce. No, mieszkamy w nowym miejscu, ale tyle tego miejsca szukałem naprawdę, chyba z 40 minut. Takiego idealnego. Tutaj, no taka idealna wioska. Mam nadzieję, że jakoś długo szukanie konia mi nie zajmie. Oj, dobra. Też po drodze możemy sobie zbierać mięsko. I też skórę z krów. Mam nadzieję, że jak mówiłem, że to będzie jakoś nie będzie długo, bo też chętnie bym poszukał diamentów w kopalni, tak. Tu jest jeszcze glina, ale to może kiedy będziemy wracać z powrotem, to wtedy weźmiemy sobie. Więcej jest tej gliny. O, też są wilki. Czy tam jest... Tak. Nie, to jest pustynia? Nie wiem w sumie.
<gasps> Szybko, naprawdę, bardzo szybko poszło. Chwila. Mam nadzieję, że nie trzeba. A tutaj jakoś... Czy mi się wydaje, czy żeby koń jakby... Mam nadzieję, że niepotrzebna jest pszenica, bym się zdenerwował trochę. No ale to nie jest aż tak daleko. Wiecie co? Ja pójdę chyba do domu spróbować pszenicę wziąć. I za chwilę się widzimy. Już jesteśmy po krótkiej przerwie. Jak widzicie, mam 5... Uwaga, nie da się? O. Chwilę, moment. O. I mamy nowe osiągnięcie. Wyrzućmy to sobie. Czyli w sumie teraz wracamy i idziemy do kopalni. Gdy dotrwaliście do tego momentu, możecie napisać słowo koń. Mam nadzieję, o, tutaj sobie może tego konia wstawimy, ale chwilka, moment. Chcę coś zobaczyć, czy mamy jakby taką linę, bo... ale chyba nie mamy. No, nie mamy. Czyli w sumie trzeba coś z tym koniem zrobić, żeby nie uciekł. Nie, tutaj się nie zmieści. Chwila. A tutaj? O, fajnie, fajnie. O. Gideon. Chyba mu się nic nie stanie. Aha. Ja chyba byłoby trzeba zrobić. Jak widzicie, mam jeden diament, ale znalazłem go we wraku statku. No i mam stak też skóry, bo no jak widzicie, ja jednak z 40 minut szedłem do tego miejsca i tyle krów było, nie? Naprawdę, mega dużo. Teraz pójdziemy do kopalni.
Mamy dwa kilofy i się możemy wkopywać. Może tym złotym kilofem zaczniemy się wkopywać. O, węgiel. Aha. <laughs> No to tak średnio bym powiedział. Węgiel na razie sobie odpuśćmy, ale... Bo trochę tego węgla mamy jednak. No ale czego będziemy wiedzieć, że tutaj jest. W sumie włączmy sobie tutaj. Jesteśmy na kratce 59, czyli gdyby ktoś nie wiedział, żeby sprawdzić kordy, to trzeba nacisnąć przycisk, no przynajmniej jak gram na komputerze, F3. I wtedy tutaj wam pokazuję, na jakiej kratce jesteście i X, Y, Z. No jak widzicie. Bardzo jest to przydatne. Polecam też zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem, bo w następnych odcinkach zwiedzimy Nether, a przecież Nether jest nowy. W Minecrafcie 1.16.4, więc no może być bardzo ciekawie. A odcinek następny wpadnie mniej więcej tak za... No, nie wiadomo, ja jeszcze nie wiem dokładnie, ale myślę, że w najbliższych dniach. Jutro albo pojutrze, może w sobotę albo w niedzielę, jeszcze nie wiem. Włączyłem nagrywanie i przeszedłem tam może sam z 5-10 kratek i znalazłem cave'a. Więc zwiedźmy sobie go może. Najpierw pójdźmy o tędy. Zablokujmy sobie tutaj. Bo raczej tam dalej nic nie ma, bo tam jest wyżej, a my idziemy na 11. kratkę około. Poszukać diamentów.
Na razie chwilkę, jesteśmy na 35. Już występ, no to już jest złoto. To sobie zaraz je wykopiemy, ale też jest kanion. No, może być. Raczej nie jestem jakoś za tym, żeby zwiedzić ten kanion, bo nie mamy wody, a w sumie trzeba uważać, bo jakby gdyby jakiś szkielet do nas strzelił, no może i byśmy przeżyli, nie, ale no trzeba i tak uważać. No nie widzę tutaj żadnych diamentów, więc pójdźmy tutaj. Aha, złoto sobie wykopmy. Trzeba uważać i broń Boże się nie możemy kopać w dół. Na razie żadnych potworów nie ma. To dobrze, bo raczej mi się nie chce walczyć. Tutaj nic nie ma. No, ale tutaj... Ale to idzie w górę, to chyba nie. Tam nie idziemy. Zablokuję sobie tutaj wejście, żeby się nie pomylić. Ojej, chwila, moment. No dobra. No dobra, jest git. Ta woda przeszkadzała, więc... Tylko ta jaskinia jest mocno zbudowana. Nie chciałbym się... No, trzeba teraz uważać. Bo gdyby to spadło, no zobacz. A nie, to nie jest jakieś duże. To dobrze. To chyba tutaj, tak? Nasza... Chwila. Czy to jest tutaj? Chwila, bo ja szukam naszej kopalni, jakbyście chcieli wiedzieć. No to jest najgorsze właśnie. Że można się łatwo zgubić. No ja przynajmniej w kopalniach zazwyczaj się gubiłem. Tutaj jest ten kanion. No. Nie wiem, nie wiem. Ale wykopmy sobie żelazo. Ale gdzie jest jaskinia? Raczej to nasze jakby zejście. A tutaj, o. Jak widzicie, ja bardzo łatwo się gubię w takich kopalniach.
W sumie trzeba uważać, bo to jest kanion. Teraz się tak zastanawiam. Mam nadzieję, że ten kanion nie zepsuje nam zabawy. Bo byłoby fajnie, gdybyśmy już mieli zejście do kopalni. Chyba słyszałem szkielet, ale nie jestem pewny. Tak, to chyba był szkielet. 21. kratka. 18. 17. Chwilę. No, zaraz będziemy. Ja zazwyczaj... Ach. Ojejku. Dobra, już jest git. Aha, tutaj. Jesteśmy na 14 kratce. O, myślę, że tutaj tak zróbmy to. I pójdziemy się kopać dalej. Chwila. 12 i 11. Tu zaczynamy się kopać. Zaraz nam... Aha. Dobrze, że tak coś czułem, że skończy nam się kilof, więc wziąłem drugi. Też myślę, że w sobotę tą będzie live. Więc jakoś myślę, że tak w godzinach... Tak w południe, tak no po 12. Tak około 12. O! To będą pierwsze wykopane diamenty. Bo tamten jeden diament był znaleziony. W sumie mamy 5 diamentów na kilof, wystarczy.
Na kilof i na enchanting. No to no spoko, spoko. Możecie też wpaść na kanał mojego kolegi. A będzie link do niego w opisie albo po prawej stronie waszego ekranu. Górna prawa strona. Tutaj jest jakaś kopalnia. Tutaj chyba trzeba się... No... Gdzie to w górze? Nie? Może na dole? Ale nie, na dole też nie. Chociaż w sumie bym nie chciał zginąć, a jakoś tamtych potworów wydaje się masa. O, żelazo. Fajnie, fajnie. Boję się, że creeper tutaj by wskoczył. O. Nie, raczej nie zginiemy. Raczej tu też nic nie będzie ciekawego. Pójdźmy po prostu dalej.
Gdy dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie słowo diament w komentarzach. Chwila. O. No. Raczej mi się nie chce z nim walczyć. No dobrze. Odbijmy się tutaj w prawo. O, to jest mega fajny sposób na gravel. Nie, żwir. No gravel chyba jest po angielsku, jak się nie mylę. Mam nadzieję, że nie. Możecie mnie poprawić w komentarzach. Okej. O. Ja myślę, że to byłoby na tyle w tym odcinku. Też możecie wpaść na mój kanał i zobaczyć sobie tam na inne filmiki. Nie nagrywam tylko Minecrafta, też nagrywam inne gry. Też możecie napisać, jaką grę byście chcieli zobaczyć na tym kanale. Siemaneczko.